Akacjowa 38, odcinek 232, Justo zostaje oszukany. W 232 odcinku telenoweli Akacjowa 38, Leandro pomaga uciec Manueli. Eleonor niepostrzeżenie zabiera Inocencię z mieszkania Don Justa. W nocy Leandro pomaga uciec Manueli. O świcie Justo zdaje sobie sprawę, że został oszukany i wpada w szał. Leandro i Manuela jadą uwolnić Germana, nie widząc, czy zastaną go żywego. Pablo trafia do aresztu za zakłócenie miru domowego Justa. Casilda przekonuje swoich państwa, że wygrana na loterii była tylko świątecznym żartem. Akacjowa 38, odcinek 232, emisja 16 listopada 2023 roku o godzina 18:45 w TVP2.